Gwiazdy kina żyją na easy mode. Nie muszą przejmować się takimi przyziemnymi sprawami jak praca czy pieniądze. Od czasu do czasu tylko przyjdą sobie na plan, pokażą twarz przed kamerą i już przelew wędruje na konto. Życie jak marzenie. I chociaż oczywiście w tym momencie przesadzam, to jednak prawdą jest, że celebryci nie mają zwykłej i typowej pracy jak większość z nas. Z tego powodu tym bardziej zaskakujące są sytuacje, kiedy znane z wielkiego ekranu osobistości możemy spotkać na przykład za ladą w sklepie. Dzisiaj zaprezentuję Wam właśnie takich celebrytów, którzy pomimo wciąż trwającej kariery zdecydowali się podjąć jakiejś przyziemnej pracy. Być może kojarzycie braci Dylana i Cole'a Sprouse, czyli Zacka i Cody'ego z sitcomów Nie ma to jak hotel i Nie ma to jak statek, emitowanych na Disney Channel i Disney XD. Po swojej dziecięcej karierze panowie zdecydowali się zrobić przerwę od aktorstwa, by pójść na studia. Cole, czyli ten serialowy mądry, poszedł na archeologię i podjął też pracę w sklepie z komiksami. Zrobił to ze względu na swoją ogromną miłość do komiksów i bardzo dobrze wspomina tamten okres. Z kolei ten mniej mądry, czyli Zack, a w zasadzie Dylan Sprouse, studiował video game design, jednocześnie dorabiając sobie jako host w jednej z nowojorskich restauracji. To jednak spowodowało liczne plotki. Ludzie robili mu zdjęcia i spekulowali, że prawdopodobnie stracił wszystkie pieniądze i jest upadłą gwiazdą. Dylan sprostował jednak te pogłoski na swoim Tumblrze. Pojawiło się mnóstwo zdjęć pokazujących, jak pracuje w restauracji w Nowym Jorku. Aby rozwiać plotki, swoją drogą dość niegrzeczne, nie pracuję tam, bo zbankrutowałem. Mam zapewnioną stabilność finansową, ale podjąłem się tej pracy, żeby dorobić na moje uzależnienie od gier komputerowych. Dodatkowo traktuję to jako szansę na nowe doświadczenia i sposób na wyjście z domu do ludzi. Dylan pracował tam jednak dosyć krótko, bo w 2018 roku zdecydował się założyć własną wytwórnię miodu pitnego, stając się najmłodszym wytwórcą tego typu alkoholu na świecie. Dylan rozwija swoją firmę do dzisiaj. Po studiach obaj bracia zdecydowali się wrócić do kariery aktorskiej, ale tym razem każdy z nich poszedł w swoją stronę. Nie współpracują już przy tych samych produkcjach. Skoro już jesteśmy przy gwiazdach Disneya, być może kojarzycie inny sitcom, Czarodzieje z Waverly Place. Tam przyjaciółka Alex grana była przez Jennifer Stone. Aktorka po zakończeniu serialu zaczęła studiować psychologię, ale w wieku 20 lat zdiagnozowano u niej cukrzycę typu pierwszego.
Dziewczyna zechciała dowiedzieć się więcej o swojej chorobie, miała mnóstwo pytań i próbowała zdobyć jak najwięcej informacji, dlatego ostatecznie zmieniła kierunek studiów na pielęgniarstwo. Potem podjęła pracę na ostrym dyżurze w jednym ze szpitali w Los Angeles i jak sama mówi, realizuje się w tym miejscu, gdzie czuje się jak w domu. Może współpracować ze świetnymi ludźmi, niosąc pomoc innym i często odpowiadając im na pytania, jakie sama miała. Poza tą pracą jednak nie zrezygnowała z kariery aktorskiej i wciąż możemy ją zobaczyć w pojedynczych produkcjach. Skoro już jesteśmy przy ratowaniu ludzkiego życia, ależ pięknie mi dzisiaj wychodzą te przejścia, Steve Buscemi może się pochwalić doświadczeniem jako strażak. Zanim został aktorem, pracował w jednej z remiz w Nowym Jorku, ale oczywiście musiał zrezygnować z tego zajęcia na rzecz pracy w filmie. Jednak w 2001 roku, po atakach na World Trade Center, zgłosił się do dawnej remizy, by pomóc w przeszukiwaniu gruzowisk jako wolontariusz. Twierdził, że to jego obywatelski obowiązek. Przypłacił to jednak swoim zdrowiem psychicznym, ponieważ nabawił się zespołu stresu pourazowego. Byłem tam tylko przez jakieś 5 dni, ale kiedy przestałem tam chodzić i próbowałem znów żyć swoim życiem, było to naprawdę trudne. Byłem przygnębiony, byłem niespokojny, nie potrafiłem podjąć prostej decyzji. To nadal jest ze mną. Są chwile, kiedy mówię o 11 września i czuję, jakbym tam był. Zaczynam się dusić i uświadamiam sobie, ech, to wciąż duża część mnie. Innym aktorem, który również zechciał sprawdzić się w ratowaniu ludzi, jednak w dużo mniej ekstremalnych warunkach, jest Noah Schnapp. Aktor znany ze Stranger Things w te wakacje podjął pracę jako ratownik na basenie. Jak sam mówił, zrobił to głównie dla zabawy oraz żeby mu palma nie odbiła z nadmiaru sławy, jaką zapewniło mu Stranger Things. Na swoim Twitterze pochwalił się zdjęciami i stwierdził, że była to świetna przygoda. A nadal pozostając w temacie ratowania, Paul Rudd i Jeffrey Morgan zdecydowali się uratować sklep ze słodyczami. Paul Rudd znany jest przede wszystkim ze swojej roli Ant-Mana w uniwersum Marvela, z kolei Jeffreya znać możecie przede wszystkim z roli Negana w The Walking Dead. Obaj panowie byli lojalnymi klientami sklepu ze słodyczami Samuel's Sweet Shop w mieście Rhinebeck, dlatego kiedy poprzedni właściciel nagle zmarł na atak serca w 2014 roku, przyjaciele zdecydowali się połączyć swoje budżety i wykupić sklep, ratując go przed zamknięciem. Dzięki ich wkładowi Samuel's Sweet Shop działa do dzisiaj. Ale w tym materiale chciałem skupić się na celebrytach zajmujących się przyziemnymi sprawami, no a bycie właścicielem sklepu przyziemne raczej nie jest. Dlaczego więc wspominam o tym przypadku? Otóż Paul Rudd bardzo chętnie w wolnych chwilach samodzielnie staje za ladą sklepu i obsługuje klientów. Czerpie z tego zwykłą radość, kiedy może być częścią tej niewielkiej społeczności ludzi miło spędzających czas przy jego kawie i słodyczach.
Jedną z najważniejszych rzeczy, jakie człowiek może doświadczyć, jest poczucie bycia częścią społeczności i poczucie koneksji do miejsca, w którym żyjesz i do ludzi, którzy mieszkają w okolicy, szczególnie w takiej pracy jak moja. Swoją drogą dziadkowie Paula Rudda wyemigrowali do Anglii z terenów dzisiejszej Rosji, Białorusi i Polski. A skoro już o Polsce mowa, to wspomnijmy jeszcze o polskich aktorach, którzy pracują na etacie mimo kariery w przemyśle filmowym. Status celebryty w Polsce wcale niekoniecznie od razu wiąże się z jakimiś gigantycznymi zarobkami. Wie to na przykład Marcin Mroczek, który od 2009 roku jest dyplomowanym inżynierem budowy mostów i 3 lata po swojej obronie udało mu się podjąć pracę w zawodzie, w bliżej nieokreślonym biurze projektowym. Na planie M jak Miłość spędza, a przynajmniej spędzał w 2012 roku 6 do 8 dni miesięcznie, dlatego nie było dużym problemem, żeby podjął pracę na etacie. Swój grafik zdjęć do serialu dostosowywał tak, by nie kolidował z pracą. Niestety nie udało mi się ustalić, czy dzisiaj po 10 latach nadal pracuje na etacie, czy może już z tego zrezygnował. Udało mi się natomiast ustalić, że Aleksandra Woźniak również łączyła pracę zawodową z aktorstwem. Do Kasi z 13 posterunku wzdychali niegdyś mężczyźni z całej Polski, a kiedy serial został zakończony, aktorka podejmowała się ról w wielu innych filmach i serialach, w tym w Plebanii, Barwach Szczęścia i Klanie. W 2016 roku Aleksandra podjęła studia psychologiczne, a w 2019 otworzyła własny gabinet psychologiczny w Gdańsku, nie przerywając jednocześnie kariery aktorskiej. Także wszyscy panowie wzdychający do niej lata temu macie okazję porozmawiać z nią na osobności za jedyne 200 zł. Niestety w maju 2020 roku Aleksandra przerwała ostatecznie karierę aktorską i teraz pracuje wyłącznie jako psycholożka. A skoro już o psychologach mowa, Julia Wróblewska zdecydowała się podjąć normalnej pracy jako kelnerka ze względu na zalecenia, jakie dostała właśnie od psychoterapeutów. U aktorki znanej choćby z M jak Miłość stwierdzono zaburzenie osobowości chwiejnej emocjonalnie typu granicznego, czyli osobowość borderline. Jednym z elementów leczenia była psychoterapia w ośrodku w Krakowie, którą aktorka niedawno zakończyła. Dostała tam zalecenie, by pójść do normalnej pracy poza showbiznesem, co ma jej pomóc w balansowaniu życia publicznego i prywatnego. Ja zaczęłam wszystko na odwrót, bo jako dziecko zaczęłam robić karierę i nie miałam nawet możliwości pójścia do normalnej pracy. Więc to, co robię teraz, jest dla mnie ciekawym doświadczeniem, choć przyznam, że to trudna praca i stresująca, ale zobaczymy. Póki co jest fajnie i dobrze się czuję. Praca kelnera, jak wielu z Was może wiedzieć, nie należy do najłatwiejszych, ale uczę się i jestem zadowolona. Zobaczymy, co dalej los przyniesie.
No i teraz już skończyły mi się płynne przejścia między przykładami, ale jeszcze chciałbym powiedzieć o Joannie Jabłczyńskiej, która jest prawniczką z własną kancelarią prawną. Aktorka od liceum występowała i nadal występuje w serialu Na Wspólnej, a także w kilku innych produkcjach, co jednak nie przeszkodziło jej w zdaniu matury, dostaniu się na studia prawnicze, obronie pracy magisterskiej i rozpoczęciu kariery jako prawniczka, którą kontynuuje obok swojej kariery aktorskiej. Jej klientami są bardzo często osoby z show biznesu, więc jak sama stwierdza, wtedy jej kariera aktorki staje się atutem. Z drugiej jednak strony, jako radca prawny nie może sobie pozwalać na kontrowersje, co nieco ogranicza ją jako aktorkę. Produkcja ma świadomość tego, że jako radca prawny nie mogę na przykład grać niektórych wątków. Oni idą mi na rękę i pewne tematy, które miały pojawić się u mojej postaci, zostały przerzucone na innych bohaterów. Są to przede wszystkim wątki intymne. W serialu pojawił się niedawno wątek lesbijski. Bałabym się go zagrać, będąc radcą prawnym. Źle widziane są wszelkie kontrowersje. Jak widać, może być całe mnóstwo przyczyn, przez które celebryci podejmują się zwykłych, przyziemnych zadań, od zwykłej chęci niesienia pomocy innym, przez próby uniknięcia wody sodowej, aż po przyczyny zdrowotne. Tradycyjnie jednak nie wyczerpałem tematu, także komentarze są dla Was, a tymczasem z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia wkrótce, cześć!